Nad którymi powinienem pracować, jeśli chodzi o moje nawyki. Jest, widzę, widzę, jak patrzę wstecz, widzę, widzę ile rzeczy wdrożyłem jakby w swoich nawykach i dzisiaj jestem totalnie inną osobą niż byłem jeszcze parę lat temu, bo, bo ktoś mi powiedział o tym, ktoś mi powiedział o tamtym, ja, ja to wdrożyłem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz łatwo jest kogoś ocenić z perspektywy, no dobra, jemu się udało, a, a mi się nie, nie udaje.
Tak.
Natomiast no, nikt nie widzi tych mikrokroczków, takich właśnie czasem jednego zdania, czasem jednej książki, która, która wpłynie totalnie na twoje życie i teraz robisz coś inaczej, ale tych, tych różnic nie widać tak. One to są mikroróżnice, prawda?
Mhm. Mhm.
Fajnie, że Dorota właśnie używa mapy myśli. Może coś powiesz o tej mapie, bo, bo, bo widzę, że jakby yy, po, możesz pokazać tak mniej więcej do kamery.
Mhm. Tak, ona jest taka robocza bardzo.
Tak, tak, tak. No, taka...
Nie wiem, gdzie to mi widać.
Yy, może połóż bliżej twarzy swojej, bo jest o, o, ostrość ustawiona, okej.
Okej, okej, chyba tak, okej, tak.
Coś takiego, tak? I to jest taka mapa i może powiedz o tej technice, bo, bo to jest też bardzo fajna technika, gdzie...
Absolutnie rewelacyjna. Bez względu na to, czy, czy idę na jakieś szkolenie bardzo długie, czy, czy krótsze, jak to. Ja sobie rozpisuję wszystkie informacje właśnie w ten sposób. Czytam książki, słucham podcastów, słucham um, audiobooków i to jest absolutnie rewelacyjna metoda do, do tego, aby ta wiedza gdzieś nie ulatywała, była lepiej zapamiętana, lepiej przetworzona. Absolutnie genialna metoda do, do zdawania egzaminów, do nauki języka, do tego, aby ćwiczyć swoją koncentrację, kreatywność i, i zrozumienie treści, więc bardzo, bardzo serdecznie Wam ją polecam.
Jak pozbyć się natrętnych myśli?
Mhm. Teraz tak, oczywiście zależy, jakie to są myśli, tak? E, mogą to być te przekonania ograniczające. E, my w psychologii często mówimy, że to są takie gremliny, tak? Mamy w głowie osobę taką, którą możecie sobie nawet zwizualizować, która mi cały czas mówi, nie uda Ci się, jesteś za stary, jesteś za młody, e, nie potrafisz, jesteś... Przeróżne rzeczy. Wy sami wiecie, co nam się w głowie najczęściej pojawia, co powoduje, że się sabotujemy, co powoduje, że nie możemy ruszyć z miejsca. Są sposoby na to, by pracować sobie z gremlinami. To nie jest miejsce na to, abym Wam tutaj cały ten sposób podała, bo troszeczkę to trwa, tym bardziej, że, że jest to no, takie czysto psychologiczne narzędzie. Natomiast zobaczcie sobie taki film, jest na moim kanale, jak pozbyć się natrętnych myśli. On powinien Wam pomóc w tym, aby sobie z tym poradzić, ale nie wykluczam też tego, że być może jesteście osobami, które warto, jeśli pójdą sobie do dobrego psychoterapeuty bądź coacha, bo to nie jest też tak, że wszystkie te rzeczy związane z naszymi myślami, emocjami jesteśmy w stanie sobie po przeczytaniu dobrej książki czy obejrzeniu pięciominutowego filmiku rozwiązać. Więc czasami po prostu potrzebujemy specjalisty, ale bardzo Was zachęcam do tego. Ten film się nazywa Jak pozbyć się natrętnych myśli i w tym filmie ja mniej więcej tłumaczę krok po kroku, co my możemy zrobić, jeśli rzeczywiście cały czas nas prześladują jakieś myśli, które no, powodują, że te nasze działania są sabotowane.
Jak przekonać kogoś Do zmienienia złych nawyków, ale w sposób, by ta osoba nie wiedziała, że ktoś jej w tym pomaga.
Oczywiście zależy od nawyku, tak? Bo może to być na przykład taki nawyk typu, no nie wiem, chcesz, aby na przykład twoja partnerka się więcej ruszała i po prostu za każdym razem po obiedzie zapraszasz ją na spacer. Tak, albo nie wiem, udajesz, że winda jest zepsuta i zawsze chodzicie schodami z zakupami, żeby się trochę więcej poruszać. Może być też tak, że to ty przygotujesz posiłki i po prostu, nie wiem, używasz mniej tłuszczu, jakiegoś niezdrowych rzeczy i, i tak dalej, i tak dalej. Więc wiadomo, to jest ciężko zrobić tak, żeby ktoś miał super nawyk jakiejś nauki, kiedy on sam tego nie chce. No niestety, właśnie to jest ten problem często z tym rozwojem osobistym, że no my możemy tutaj pokazywać cuda wianki, tak? Ja Wam mogę pokazać najlepsze sposoby, kroki, rozpisać wszystko, dać notatkę, e, ale tylko część osób z Was z tego skorzysta.
Okej, no właśnie ja słyszałem taką opinię, że nie możemy ludzi zmieniać, tylko możemy, e, że nie możemy spowodować, żeby oni chcieli się zmienić albo ich zmienić, oni muszą sami chcieć, prawda?
No. Tak.
I teraz, jeżeli no, czasami takie małe rzeczy mogą to być za małe popchnięcie, to, to jak taką osobę przekonać do tego, żeby chciała się zmieniać?
No tak, no to jest właśnie takie te, te przysłowie, tak? Możesz wepchnąć konia do rzeki, ale nie zmusisz, żeby się napił. No niestety, po prostu, tak? Więc ym, wiadomo, że jest ym, też taki nurt, tak? A, a, antycoachingu, antyrozwoju osobistego, który jest absolutnie źle zrozumiany, bo gdybyście wiedzieli też, y, y, jakie, jakie było założenie twórcy założenia tej strony, tak? To, to okazuje się, że on chciał po prostu z rynku wyeliminować jakieś osoby, które zajmują się magią, czarami i różnymi głupotami i wrzucają ją w rozwój osobisty, a nie tego, abyśmy się nie rozwijali, więc, więc to też jest bardzo ważne. Natomiast czy da się tak zmusić? Warto jest pokazywać korzyści, warto jest pracować nad przekonaniami. Ta osoba z jakiegoś powodu nie chce się zmieniać i teraz tam zawsze coś jest pod spodem. To nie jest tak, że my się tacy rodzimy. Wręcz odwrotnie. My się rodzimy bardzo chętnie do nauki. Tak jak ja zawsze mówię, gepard jest najlepszy w bieganiu, tak jak albatros w lataniu, tak my jesteśmy najlepszy w, najlepsi w uczeniu się. E, ośrodek ciekawości w mózgu znajduje się blisko ośrodka e, bólu. My czujemy niesamowitą ciekawość, żeby często otworzyć nawet te głupie nagłówki, nie wiem, na Onecie, typu nie zgadniesz, co ona przyszła na bal. No nie zgadnę, chcę sprawdzić, tak? Więc, więc wykorzystują to reklamy, tak? E, aby cały czas tą ciekawość pobudzać, bo my ją mamy. Absolutnie każdy ją ma. E, jeśli ktoś zapiera się rękami i nogami, że nie chce, to najprawdopodobniej ma jakieś przekonania z tym związane, ma jakieś złe skojarzenia, boi się porażki. Bardzo dużo osób dlatego się nie rozwija, bo porównuje się do innych. To jest bardzo wiele rzeczy, które mogą mieć na to wpływ. Poczucie własnej skuteczności, poczucie własnej wartości, ta wyuczona bezradność, o której wcześniej wspominałam, pewne przekonania ograniczające, które mamy, te gremliny, które wyhodowaliśmy sobie przez całe życie, które środowisko, w jakim my żyjemy. To jest tak wiele rzeczy. Ja jestem też zwolenniczką teorii determinizmu, gdzie no rzeczywiście To, gdzie my żyjemy, z kim się spotykamy, jakie książki czytamy, na jakie szkolenia jedziemy, z jakimi jesteśmy ludźmi, co my robimy, niesamowicie wpływa na nas.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.